Mikołajkowe Zumbo Granie w Sławie. E, Rozmawiamy z panią Justyną e, Bauman. Kto jest organizatorem?
Właściwie tak jakby inicjatorem akcji jestem ja, ale od początku włączył się w całą imprezę cały sztab ludzi i właściwie od początku zadania były podzielone. Ja to tylko spinam tak naprawdę i no i wyszło co wyszło, wyszło rewelacyjnie, tak mi się wydaje, mówiąc nieskromnie, chociaż raz mogę tak powiedzieć, bo udało się już wiadomo uzbierać sporą kwotę, która właściwie przerosła nasze oczekiwania, z czego się bardzo cieszymy, a wiemy, że to jeszcze nie wszystko.
Bo Zumbo Granie to nie tylko zumba, która zgromadziła bardzo dużo mieszkańców Sławy, ale również jeszcze dodatkowe atrakcje.
To znaczy tak, ja tylko dodam, że tutaj przyjechali ludzie z trzech województw, bo mamy instruktorów i z Leszna, i z Głogowa, i ze Wschowy. To pociągnęło za sobą te tłumy. Impreza jest niesamowita, ale od rana, od ósmej dzisiaj graliśmy w piłkę nożną. Chłopacy się też spisali rewelacyjnie. Dwuna- musieliśmy właściwie zrobić limit drużyn, żeby się wyrobić w czasie. dwanaście drużyn, chłopacy chcieli bardzo grać, było mnóstwo rezerwowych, bo każdy chciał mieć swój wkład w to wszystko.
Później była licytacja, no i teraz zumba do, do późnego wieczora.
To proszę przypomnieć zebrane pieniądze, dla kogo będą przeznaczone.
E, Oczywiście gramy już od dłuższego czasu e, dla Weroniki Zielińskiej. Mieliśmy to szczęście, że akurat dzisiaj u nas była. E, Udało jej się wyje- wyjechać ze szpitala, bo jeszcze do wczoraj tam była. Em, I, i dla niej, dla niej e, to wszystko po to, żeby jej pomóc wrócić do zdrowia, bo ta hospa- hospitalizacja jest naprawdę droga. E, I, no i nie można jej zostawić. Ja wierzę, że gdyby mi się coś takiego przytrafiło, jak widać, jest grono ludzi, które, którzy zrobią taką samą akcję i, i z tego się bardzo cieszę.
Jest godzina mniej więcej siedemnasta trzydzieści. Na tę godzinę ile, się, ile udało się uzbierać pieniędzy?
Z tego, co mi wiadomo, to było osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt.
O S P Sława, Weronika z numerem pierwszym, Weronika dla Ciebie. A powiem Wam więcej. Wiecie, ile pieniędzy jest zebrane ze sprzedaży ciasta, ozdób, z turnieju halowego, z wejściówki na Zumbę? Prawie dziewięć tysięcy złotych! Po prostu sława, sława, sława! Wy jesteście doskonali, słuchajcie. I Justyna Bauman oczywiście, jako główny aktor i organizator. Justyna, jeszcze raz wielkie brawa, Justyna Bauman. Mocniej te brawa, głośniej! Pani Alu, proszę.
Witam wszystkich serdecznie. Chciałabym podziękować wszystkim organizatorom akcji, nie tylko tej akcji, i grającym, y, paniom, które piekły ciasta, wszystkim i dzieciom, i dorosłym. Dziękuję bardzo. Dziękuję.